Hejka widzowie, ja jestem Nati, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy na polu, jak słyszycie ptaki. Dzisiaj pewnie was dziwi, dlaczego nie jestem z mamą, ponieważ dzisiaj będę rysował daną rzecz, jaką sobie po prostu wymyślę i bez mamy. Także dzisiaj będę sam rywalizował, także zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. I o tutaj jesteście o pudełku z kredkami. Mam przygotowane. No i mam przygotowane trzy kartki. O, jak widzicie, wam pokażę, że są trzy, są trzy, są. Także zaczynamy, słuchajcie widzowie, od pierwszego rysunku. A pierwszy rysunek to będzie narysować mój telefon. To będzie bardzo proste. Mój telefon jest cały czarny, także szukam czarnej kredki. Była na samym wierzchu. Czy to jest kredka czy ołówek? Czekajcie. Kredka, dobra. Także mam czarną kredkę i rysuję pierwszą rzecz, czyli mój telefon. Także o, takie nieduże będą te rzeczy. Hop. I hop. No i tam wiadomo, jakieś aplikacje tutaj będą. O, patrzcie, tutaj będzie słuchawka. Żółte będzie SMS. Zaraz to wam pokażę. Niebieskie będzie aparat. Takie tylko kółeczka rysuję, żeby to było szybko. Czekajcie, bo mnie jedna rzecz zainteresowała. Ja tak patrzę, jakaś dziura jest. Merlin, wszyscy cię widzą. No i patrzcie, patrzcie na łotra. Wczoraj była akcja Jeż. I dzisiaj bardzo możliwe, że też. Bo ja tak siedzę na ławce i tak właśnie patrzę, coś on tak kopie. Ale patrzcie, jaka to jest głęboka dziura. No nic, my powracamy do rysowania, także taką wam ciekawostkę pokazałem. No, żebyście mieli udokumentowane, bo ja tak właśnie patrzę, coś ja tam kopie, tam żadnej dziury nie było. A to Severin kopie, no ty. Także <laughs> rysujemy dalej. Musi być cały telefon zapełniony. No, narysuję, żeby było szybciej.
To słuchajcie, narysuję, że tu, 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 tu. No bo ja patrzę, że siedziałam o tak, okiem jednym luknąłem i patrzę, coś ta ziemia za bardzo brązowa. No i wiecie dlaczego. Jak nie wiecie, to cofnijcie sobie film. To się dowiecie, bo no jak mama to zobaczy. Oj, Merlin, Merlin. Tak, a mój telefon może nie jest najładniejszy, bo ja nie mam talentu do rysowania, od razu wam mówię, no ale jest. Jeszcze raz wam pokażę tą dziurę, jak nie ma Merlina, no po prostu szok. Ja ją dopiero teraz zauważyłem, słuchajcie, no. No tu jest kwiatek, o. A tu jest, no taka dziura. No, tu tyle ziemi narozwalał, no i... No ale no cóż. Pies to pies. No. Nic na to nie poradzimy. Potem jak... Dobra widzowie, to jednak nie był jeż, bo właśnie mama przyszła na pole. I mama po prostu przesadziła kwiatka żurawka. No i Merlin dokopał dziurę, także tam jednak nie było jeża, tylko mama po prostu przesadziła kwiatka. Dobra, bo mało rysuję dzisiaj, a <laughs> więcej chodzę. Także wam, no, pokazuję, tak wygląda. No, także rysujemy kolejną rzecz. Oddzielamy i to będzie tel. Tel. Kolejna rzecz to będzie, nie wiem, samochód. Weźmiemy inne kredki, weźmiemy żółtą, czarną, nie wiem, zieloną, niebieską w sumie wziąłem te same. <laughs> Nie wiem, różową. Także rysujemy samochód. Także dobra, uwaga. Pium, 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 pium. Ja już z chlewisk wróciłem. No w sumie możecie zauważyć, że już jestem u siebie w domu. Także hop, rysujemy. No ja w jakimś tam rysowaniu dobry nie jestem. Ale coś tam rysuję, słuchajcie, ale rzadko. Jeśli już to tylko na jakieś filmy. Albo cosik. Albo cosik.
No, także mój samochód wygląda tak. No jakiś może on ładny nie jest, no ale wygląda tak samo, no podobny do telefonu. Także znowu go oddzielam, tym razem od telefonu. Teraz kolejną rzeczą będzie... Wow. Uwaga! Merlin. Bo dzisiaj dużo o nim mówię, no to jakby nie było, można narysować Merlina. Także bierzemy kremową kredkę. Tu gdzie tu jest jakaś kremowa? O, jest. Dobra, także... Aha. Jest nie zastrugana. No nic, to Merlina narysuję, nie wiem. Nie no, czarnego nie. Nie ma gdzieś jakiejś jeszcze innej, słuchajcie. O. No nie ma, będę musiał, słuchajcie, Merlina narysować zielonego. Wow. Zielonego, to był szum kredek jakby co. Także rysujemy Merlina zielonego, nie... Ja koła od samochodu rysuję, nie? To jest po prostu... No ale dobra, rysujemy Merlusia. Jakoś tak ładnie mi nie wyjdzie, no bo mówię, nie mam talentu. Ale coś tam jest to Merlin. O, sorry, że tylko zielony, ale nie chcę jakoś tak szczegółowo, <laughs> tak wygląda. Tutaj miałam koło narysować z przyzwyczajenia, bo przedtem samochód, ale jest <laughs> Merlin. Także na razie mamy trzy rzeczy za sobą. Także teraz narysujemy jabłko. Jabłko to będzie proste. O, bo mam czerwony i zielony. O, czekajcie, jabłko jest czerwone. Także hop. Bo dzisiaj ja sobie tak siedzę, tak myślę, no, co by to nagrać? Co? No i sobie tak myślę, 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 no i w końcu, słuchajcie, coś wymyśliłem. I sobie właśnie to wymyśliłem. Że muszę coś narysować. O, no, może jakoś idealnie nie jest.
Także o, tak wygląda to jabłko. Na razie tak wyglądają moje rzeczy. Zapełnimy, słuchajcie, tą kartkę. Troszeczkę dłuższy będzie film, ale lepiej. Tym lepiej. I teraz narysujemy drogę. Drogę, drogę. To będzie łatwy rysunek, także hop, hop, hop. Rysujemy drogę. Trochę za szeroka. No, no. Nic na to nie mogę poradzić. Bo mówię, będę częściej nagrywał rysunki, musi to narysować. Wtedy będę może <laughs> nieco ładniej rysował. No. Tak wygląda moja droga. Te niebieskie kreski to są linie przerwane, bo no jakbym narysował białą kredką, to by to w ogóle nie byłoby widać. Czekajcie, więc tak, ja sobie podpiszę jabłko. Jabłko. Czekajcie, bo ten kolor to w ogóle nie widać. Wezmę ten i tutaj będzie droga. Tak myślę, że jeszcze z 2-3 rysunki i kończę film. Hop. I tutaj oddzielamy. Dobra, także umawiamy się, widzowie, że będzie więcej odcinków z rysowania. Także teraz narysujemy okulary. Te. <laughs> Żeby trochę były inne kolory. Niech będzie różowy. Także uwaga. Hop. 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 I hop. Jedno szkło jest większe, drugie mniejsze, ale no, tak wyglądają moje okulary. Znaczy moje okulary są czarne i takie. Także no. Jeszcze z dwa rysunki. A drugi rysunek będzie to drzewo. Drzewo, drzewo. Także bierzemy zielonym. Zielony, zielony. Takie małe drzewo, bo mam mało miejsca. W sumie film powinien być brązowy, to nie wiem, czemu rysuję zielony. Ale trudno, widzowie, ja jestem dzisiaj zmęczony, bo od rana byłem w Rzeszowie. Tam lekarze załatwiałem i itp.
No. Tak wygląda moje małe drzewo, bo widzicie, nie ma miejsca. Teraz coś większego. O, serce. Serce narysuję. Hop. I hop. O, jest serce. Nie chcę mi się go malować, bo no wiecie, jestem zmęczony. Nie wiem, teraz narysujemy światła drogowe. I czerwony, żółty, <laughs> zielony znowu. I się dużo zielonego. I zaraz tak rysujemy brązowe, nie, czarne podstawkę. Także hop. Hop. Czekajcie, na dole zielony, dobra. Zielone, żółte i czerwone. I ostatnia rzecz to będzie słońce. Hop, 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 hop. No i słuchajcie, widzowie, te rysunki dobiegły końca. Wam pokażę. Tutaj był mój telefon, samochód, Merlin, tutaj jabłko z ogonkiem, droga, hop, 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 okulary, drzewo, serce, światła drogowe i słońce. Także no, ocencie, słuchajcie, te wszystkie rysunki od 1 do 10. Także widzowie, dzisiaj nieco dłuższy film, ale troszeczkę wam pokazałam nieco rzeczy. Tak i tą dziurę. Także łapka, subskrypcja, komentarz i widzimy się już niebawem. Także ocencie te rysunki. Także hej!